Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z serii Sportowe Ciekawostki, jak zwykle na wstępie. Zachęcam was do zostawienia subskrypcji i łapki w górę, a teraz już nie przedłużając, lecimy, drodzy widzowie. Słuchajcie, do ostatniego odcinka został nam się dokładnie, jak widzicie, jeden odcinek. Dokładnie jeden odcinek nam się został. Także bardzo fajnie, bardzo szybko to leci, jeżeli nam się został tylko jeden odcinek. Dokładnie, jeden, jeden, jeden odcinek. Yy, także no. Jesteśmy już na takim yy, etapie, no. Nie wiem, kiedy ten yy, setny odcinek się ukaże na moim kanale, to będzie może sierpień, prawdopodobnie tak. Yy, ale słuchajcie, moi widzowie, na setny odcinek będzie prawdopodobnie gość specjalny. Nie wiem, kogo tutaj zaproszę, ale się zastanawiam, czy to nie będzie mój kuzyn. Ale to się przekonacie właśnie w setnym odcinku. Zrobimy sobie takie specjalne podsumowanie, żebyście, drodzy widzowie, e, mieli, mieli jasność co do tej serii, czy dalej będzie kontynuowana, czy nie. Ja, ja wszystko powiem w setnym odcinku, ale obok mnie będzie tutaj gość specjalny, nie będę wtedy sam w tym setnym odcinku. Mam nadzieję, że ten gość specjalny dojedzie wtedy i sobie wtedy porozmawiamy. A więc już nie przedłużając, lecimy. W dzisiejszym odcinku, dokładnie w odcinku dziewięćdziesiątym dziewiątym, bo się został jeden odcinek do setnego odcinka. E, powiemy sobie o tak. Powtórka z Chicago, polscy siatkarze z brązem Ligi Narodów. Świetna podstawa na zagrywce i znacznie lepsza niż w meczu ze Stanami Zjednoczonymi skuteczność w ataku. Tak można w skrócie opisać grę polskich siatkarzy w meczu o trzecie miejsce Ligi Narodów. Biało-czerwoni wyciągnęli wnioski z sobotniej przegranej z Amerykanami i w niedzielę pokonali Włochów trzy do zera, dwadzieścia pięć szesnaście, dwadzieścia pięć dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć dziewiętnaście. Polacy drugi raz w historii zdobyli brąz Ligi Narodów. Wcześniej trzecie miejsce osiągnęli w tych rozgrywkach w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Od pierwszych akcji meczu walka toczyła się punkt za punkt. Dopiero gdy Marcin Janusz częściej zaczął posyłać piłki do Kamila Semeniuka, naszej reprezentacji udało się wyjść na dwupunktowe prowadzenie dziesięć osiem. Chwilę później asa zaserwował Bartosz Kurek, a potem Włosi zaliczyli kilka pomyłek w ataku. Łącznie w pierwszej partii oddali nam dziesięć punktów po błędach i było już szesnaście dziesięć. W kolejnych akcjach Polacy utrzymali skuteczność, a także czujność w obronie i bez większych problemów wygrali pierwszego seta dwadzieścia pięć szesnaście. Od podstawienia efektywnego bloku na Kurku drugiego seta rozpoczął Alessandro Michieletto. Problemy ze skończeniem akcji Polacy mieli też w kolejnych minutach meczu, a rywale wykorzystywali swoje szanse na kontrach. Gospodarze zdobyli cztery punkty z rzędu i w rezultacie o czas poprosił trener Nikola Grbić przy stanie sześć do dwóch dla Włochów. Reprymenda szkoleniowca poskutkowała, bo po przerwie Polacy zaczęli powoli odrabiać straty. Po kilku drugich wymianach Kurek zaserwował asa i na tablicy wyników znów widniał remis jedenaście jedenaście. Od tego momentu gra była wyrównana. Oba zespoły psuły wiele serwisów, ale w niezwykłym ważnym momencie punkt bezpośrednio z zagrywki zdobył Mateusz Bieniek. W decydującej akcji precyzyjne uderzenie z prawego skrzydła zdobył Kurek i set się zakończył dwadzieścia pięć dwadzieścia trzy. Choć Włosi przegrywali już zero dwa, to w trzeciej partii nadal prezentowali waleczną postawę. Bardzo dobrze przy siatce prezentował się Romano. To właśnie on skończył najdłuższą, bo trwającą trzydzieści dziewięć sekund wymianę tego meczu przy stanie dwanaście dwanaście. Polacy w odpowiedni sposób zareagowali na tą akcję. Najpierw z drugiej linii zaatakował Fornal, a później punkt zagrywki zdobył Semeniuk. Ta dwójka brylowała też w kolejnych akcjach. Na dodatek asem popisał się Kochanowski i z każdą sekundą Polacy zbliżali się do, do ostatecznego zwycięstwa. W końcówce Włosi nie potrafili już nam zagrozić. Punkt na wagę brązowego medalu zdobył z szóstej strefy Semeniuk. dwadzieścia pięć dziewiętnaście. Polska-Włochy trzy zero. dwadzieścia pięć szesnaście, dwadzieścia pięć dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć dziewiętnaście. Polska. W jakim składzie grali? Bartosz Kurek, Aleksander Śliwka, Jakub Kochanowski, Kamil Semeniuk, Marcin Janusz, Mateusz Bieniek, Paweł Zatorski, Libero oraz Karol Butryn, Tomasz Fornal. Włochy: Simone Anzani, Alessandro Michieletto, Simone Giannelli, Ruli Romano, Daniele Lavia, Gianluca Galassi, Fabio Balasso, Libero oraz Liccardo Sperdoli, Romano Russo, Leonardo Scanferla, Libero. Także tak widzicie, w taki właśnie sposób polscy siatkarze y, zdobyli medal, można by powiedzieć, podnieśli się po tej porażce dzień wcześniej i wywalczyli nam tutaj brąz. No żałuję, że nie zagrali o złoto, bo tam może by o nie powalczyli, o te złoto Ligi Narodów. Troszkę, troszkę jednak szkoda, że nam ten poprzedni mecz uciekł, no ale cóż, niestety sport jest przewrotny, tak to czasem bywa w siatkówce, nie w siatkówce.
Cóż zrobić? Nic się nie, nie zrobi na to. To wszystko tak, tak bywa, nie? Z tym wszystkim. Ale co wam jeszcze mogę o tym powiedzieć? Polscy siatkarze mnie bardzo pozytywnie zaskoczyli, ale po meczu Vital Heynen czekał na Polaków też. Bo przecież powody do zadowolenia mieli polscy siatkarze, którzy w meczu o trzecie miejsce Ligi Narodów pewnie pokonali reprezentację Włoch trzy zero. Po zakończeniu spotkania czekała ich miła niespodzianka ze strony Vitala Heynena. Biało-czerwoni szybko udało się zapomnieć o bolesnej porażce w półfinale Ligi Narodów. Podopieczni trenera Nikoli Grbicia wtedy ulegli Amerykanom zero trzy, co już wcześniej mówiłem. Na pocieszenie pozostał im w Lidze Narodów mecz o trzecie miejsce, w którym zmierzyli się z gospodarzami turnieju finałowego Włochami. Tym razem spisali się znacznie lepiej i zwyciężyli trzy do zera. W czterech dotychczasowych edycjach turnieju biało-czerwoni po raz trzeci stanęli na podium. Powtórzyli jednocześnie sukces z dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy również zgarnęli brąz. Po zakończeniu spotkania na biało-czerwonych czekała miła niespodzianka. Obecny na hali Vital Heynen gratulował w wyniku każdemu polskiemu siatkarzowi. Nagranie z tego wyjątkowego momentu pojawiło się w mediach społecznościowych również. Przypomnijmy, że Vital Heynen prowadzi polską kadrę w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Największym sukcesem Belga było wywalczenie z biało-czerwonymi Mistrzostwa Świata przed czterema laty. Vital po prostu ściskał każdego wtedy z polskich siatkarzy. Ja się w sumie nie dziwię. Vital to klasa, bardzo mi szkoda, że już nie trenuje naszych siatkarzy i tak dalej. No ale być może zobaczymy, może coś tam jeszcze kiedyś, może powróci do trenowania naszych siatkarzy, zobaczymy. Ale w każdym razie w tym meczu o trzecie miejsce biało-czerwoni pokazywali charakter, walczyli do końca jak lwy i to mi się podobało w grze tutaj naszych zawodników, w grze właśnie biało-czerwonych. Że grali bardzo pięknie, bardzo ładnie, z klasą, z determinacją. I wywalczyli to trzecie cenne miejsce, choć zawsze mógł być złoty medal. Szkoda, że troszkę tam zabrakło, no ale już nie będziemy się wykłócać, ile zabrakło. E, no bo troszkę zabrakło, tak jak to wiemy. Ale cóż, niestety tak czasem bywa. Czasem porażki bolą, ja wiem jak to jest. Mogło być złoto, jest brąz, ale z tego też się w końcu trzeba cieszyć. Bo to nie hańbi, tylko też jest takie zadowolenie występuje. Także mamy brą-, brąz. I słuchajcie widzowie, i w kolejnym odcinku będzie właśnie długo wyczekiwany setny odcinek. Już będzie setny odcinek, słuchajcie, moi drodzy widzowie.
Też się nie mogę doczekać. Będzie tutaj gość specjalny, także na pewno sobie porozmawiamy. Zobaczymy, jaki wątek w setnym odcinku rozwiniemy. Ja też będę myślał, bo go niedługo będę nagrywał. Zanim wy dostaniecie setny odcinek, to będziecie jeszcze musieli troszkę poczekać. Ale ja już yy, będę miał nagrany za kilka dni ten setny odcinek. A więc dziękuję wam za odcineczek i mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Siemanko, cześć, czołem i do zobaczenia. Siemano i cześć, widzowie.